Ave Maryja, Ave Maryja, Ave Maryja. Duchu Święty, przyjdź tak jak chcesz Ty. Dziś zaczęliśmy, słuchajcie, film od pozdrowienia Najświętszej Panienki Maryi, Boga Rodzicy Dziewicy, ponieważ film ten będzie właśnie poświęcony niesamowitej sprawie, fenomenalnej właśnie roli Maryi w historii zbawienia. Jutrzenka, tak? Gwiazda morza, port tonących, tak? Kotwica. Nadzieja nasza spełnia się w Jezusie Chrystusie. Ona przychodzi niejako pierwsza. No i tutaj ma to też takie piękne właśnie też związki właśnie ze świętym Janem Chrzcicielem. Zobaczcie, przyjaciele, jak to jest niesamowicie. Przyjaciele w Chrystusie Jezusie, tak? Jedynie w ten sposób możemy się przyjaźnić na całej ziemi. I tak już aż do nieba, bo tam są tylko nasi przyjaciele w Chrystusie. I niech tak będzie na zawsze, kochani. Bo to jest tak, że także Maryja, tak, która właśnie z Ducha Świętego poczęła i porodziła Bożego Syna, otrzymuje wszystko od Boga, aby też mogła wypełnić właśnie to swoje posłannictwo, takie jedyne. No i jak to jest? No i po prostu jak idzie do Elżbiety, to okazuje się, że święty Jan Chrzciciel właśnie ten, który przyszedł, aby właśnie przez pokutę i ten chrzest potem przygotować właśnie na nadejście, przez 6 miesięcy wcześniej przyszedł, tak? Właśnie Jezusa, na narodziny właśnie, narodzenie Bożego Syna z Maryi Dziewicy, i która zawsze niejako pozostaje, prawda? Boga Rodzica pozostaje dziewicą. Jest to niesamowite, ma aż 3 gwiazdy, ponieważ to wszystko jest w niej taką wielką tajemnicą. Każda reprezentuje jej rozwój dla nieba. Jest ona naszą też matką, od Jana nam, przez Jana nam dana, od Chrystusa, tak? I my przyjmujemy. No jeżeli przyjmujemy, to mamy wszystko jak najlepiej w Chrystusie Jezusie Panu naszym urządzone dla naszego życia, tak? Jest to tak. Dlaczego tak bardzo panicznie boi się zły właśnie Maryi? I jeszcze potem martwi się, no jak taka dziecina, no nie wiem, jeszcze akurat, no tak, bo ten właśnie, to stworzenie Boże, właśnie zbuntowany anioł ma bardzo wielu swoich, no jeszcze niestety tutaj takich, którzy okłamują ludzi, tak? Przedstawicieli, ale jeżeli właśnie głowa tego czy innego węża po prostu zostaje miażdżona, to użalanie się nad sobą w takiej sytuacji wymaga natychmiastowego przylgnięcia właśnie do Najświętszej Panienki Maryi, właśnie jako Matki Chrystusa i naszej Panu naszym. No kochani, jest to jedyne, najlepsze rozwiązanie teraz i na zawsze. I słuchajcie, moje krótkie świadectwo. Może zobaczycie, że nie mam już na szyi ciężkiego krzyża, ale to wyłącznie dlatego, że Bóg prowadzi nas na większą swoją chwałę i są pewne jasne znaki, ażeby właśnie na większą chwałę Boga to się wszystko działo. Tutaj nam Franciszek towarzyszy, a teraz jeszcze Ignacy z Loyoli. Alleluja!